Cześć Wam, witam serdecznie 17 lipca z nietypowego dla siebie miejsca. Jestem gdzieś na styku Wielkopolskiego i Lubuskiego, konkretnie w Przemęckim Parku Krajobrazowym. Jestem tutaj na urlopie, ale oczywiście nie mogłam wysiedzieć w miejscu, także dzisiaj rekonesans po lesie. Jak tutaj jechałam rok temu do koleżanki na weekend, to namierzyłam właśnie ten Przemęcki Park Krajobrazowy. Dużo dębów, bardzo mi się spodobało to miejsce. Tutaj pada od jakiegoś czasu, więc stwierdziłam, że sobie pooglądam, co się dzieje. Może jakimś cudem trafię na jakieś gatunki, których nie znajduję u siebie na Dolnym Śląsku. Najlepiej na jakieś rzadkie oczywiście, ale póki co jest fajnie, bo są kureczki. Po prostu zwykłe pieprzniki jadalne, zwykłe kurki, ale bardzo ładne, malutkie, a cały czas nie tracę nadziei na jakieś rzadkie gatunki. Także zapraszam Was z takiego nietypowego, jak na mój kanał, miejsca. Zobaczymy, co uda się dzisiaj odkryć. 17 lipca 2024 roku. Dopiero sobie tutaj przyjechałam do lasu i widzicie, że już się zarzuca ładnie mój koszyk. Piękne, młode, świeżutkie pieprzniki jadalne, kureczki i tutaj kolejna wspaniała miejscóweczka. Ależ cudo! Od razu uprzedzę ewentualne komentarze i pytania, wątpliwości. W parkach krajobrazowych grzyby można zbierać, nie można w rezerwatach przyrody czy w parkach narodowych. Widać, że spokojnie jeszcze można się obłowić w jagody. Tradycyjnie miałam jakieś szczęście początkującego oczywiście w nowym miejscu, nie początkującego grzybiarza, bo ja grzybiarzem jestem od dawien dawna. W każdym razie kurki przy samym parkingu, potem długo, długo nic, ale teraz trafiłam znowu na bardzo fajne miejsce, tym bardziej je docenię i w ogóle słuchajcie, porobię sobie jakieś fotki, bo wierzcie mi lub nie, mimo tego, że jestem pieprznik, to nie za bardzo mam zdjęcia pieprzników jadalnych, czyli kurek po prostu. Także do dzieła z aparatem. Miałam nadzieję, że wykorzystam go do jakichś rzadszych gatunków, ale do kurek też czemu nie. No i zaraz zbieranko. Taka miejscóweczka. Tutaj najpierw przyuważyłam tą. Fajne są tutaj takie młode, jędrne, malutkie jeszcze i średnie. I bardzo, bardzo dobra, udana miejscówa. O, tu jakaś przewrócona. O, i tutaj. Także tak trochę śmiesznie, bo to nie są moje, wiecie, rejony. Więc o, tutaj jakiś gołąbek, a tutaj ładne kureczki. Także poznaję sobie dopiero to miejsce. To nie jest tak, że jestem tutaj jak ryba w wodzie, jak gdzieś koło Wrocławia, jak w Górach Sowich czy w Górach Kaczawskich.
Czy z Lubuskiego to oczywiście też moje miejsca to Gubin, Kosarzyn i okolice Zielonej Góry, ale tutaj to ja nie znam tych miejsc, więc fajnie być takim początkującym i trafić na jakieś fajne miejscóweczki, które się zaliczą do grona moich niezliczonych ilości różnych miejsc na grzyby. Tutaj dalej rosną, więc naprawdę wspaniale. Bardzo się cieszę. O, a tutaj pieprznik jadalny, czyli kurka i gołąbek. Jeszcze dzisiaj są gołąbki też. Wspaniała miejscóweczka, fajnie, że znowu się coś trafiło. O, dalej są. No, niezła, powiem Wam, że szaleństwo. Ale kurkowisko, o ja Cię kręcę. Coś wspaniałego. No i patrzcie, po jednej dobrej miejscówie praktycznie już mam 1/3 koszyka prawie, czy 1/4, 1/3. No niesamowicie, fajnie się chodzi po tym płaskim terenie, wygodnie, chociaż dzień jest dosyć gorący. Inny jadalny gatunek, który się właśnie przytrafił, spotkałam piaskowca kasztanowatego, grzyba jadalnego, niezbyt częstego, chociaż od zeszłego roku mam do niego szczęście, trafiam głównie koło Wrocławia. Grzyb, który ma pusty trzon. Tutaj już starszy owocnik, grzyb jadalny. Inny jadalny gatunek to muchomor rdzawo-brązowy, zwany przez wielu grzybiarzy panienką, i jest to muchomor jadalny. Trafiła się następna miejscóweczka z kurkami, nie tak wypasiona jak poprzednia, ale trochę tych kurek tutaj jest, a w międzyczasie zbieram sobie też różne nadrewnowe wynalazki do makrofotografii. Ach, wspaniałe są te kurki. Uwielbiam po prostu zbierać kurki na nizinach, <laughs> kiedy jest tak super wygodnie. Tutaj są takie naprawdę młodziusieńkie, świeżusieńkie. No sama przyjemność zbierania. Obdaruję moją koleżankę.
Wspomniane wcześniej wynalazki, zobaczcie, jakie ładne. Oczywiście będę im robić zdjęcia makro, takie zbliżenia. Nie wiem, czy wkleję tutaj, bo jeżeli będę wrzucać stąd z urlopu filmik, to nie mam tutaj komputera, żeby to obrobić. Ale to wtedy Was zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku, Pieprznik. Jest też bardzo dużo żagwi. Żagwie mają bardzo ładny spód kapelusza, takie pory. Myślę, że jest to bardzo perspektywiczny las na borowiki usiatkowane i na krasnoborowiki, czy to ceglastopore, czy nawet żółto-czerwone. Dzisiaj ich nie ma, ale myślę, że warto kiedyś będzie wpaść, może jesienią jeszcze tutaj. A póki co myko życie dopisuje. Jest też sporo różnej maści gołąbków. To Wam nieraz mówiłam, że na gołąbkach można dokonywać tak zwanej próby smakowej, czyli kawałek sobie wziąć do buzi, popróbować, jak jest taki raczej łagodny smak, niepiekący, to powinno być ok. Oczywiście musimy mieć pewność, że gołąbek jest gołąbkiem. Gołąbek ma cylindryczny trzon, nie ma żadnego pierścienia, nie ma żadnej bulwy, pochwy, blaszki. Oczywiście od spodu jest w Polsce bardzo wiele gatunków. Ponoć między 100 a 200, tak ostatnio widziałam. Ale ja dzisiaj nie będę zbierać gołąbków, zbieram tylko kurki generalnie dla mojej kumpeli. Tu można by się napalić, że jest to jakiś fajny grzyb, na przykład podgrzybek brunatny. Ale nie, słuchajcie, to jest goryczak żółciowy, na którego wielu grzybiarzy mówi szatan, ale to nie jest żaden szatan, tylko goryczak żółciowy grzyb, który ma bardzo gorzki smak. Taki troszeczkę różowawy hymenofor, czyli spód kapelusza. Wystarczy go liznąć po prostu, żeby poczuć tą ogromną gorycz. On nas nie zatruje, on nie ma właściwości trujących, natomiast dodamy jednego takiego do tego koszyka kurek, co tam zbieram i zepsuje nam smak całej potrawy, bo jest tak gorzki właśnie. Goryczak żółciowy, nie szatan, tylko goryczak żółciowy. I następny piaskowiec kasztanowaty, którego już Wam pokazywałam wcześniej na filmiku. No proszę, też nowe, fajne stanowisko na ten gatunek grzybów. W zeszłym roku pierwszy raz miałam z nimi do czynienia. Mi one akurat za bardzo nie smakują, ale słyszałam, że niektórzy je lubią. Grzyby jadalne. Na czerwonej liście roślin i grzybów Polski.
Rzadkie, ale nie są pod ochroną. No i w sumie w zeszłym roku trafiłam na co najmniej kilka dobrych stanowisk tego gatunku. Miałam nadzieję, że trafię tutaj na jakieś rzadkie, kolorowe borowiki, ale raczej jest to niemożliwe, bo tutaj są bardzo ubogie, piaszczyste gleby. Ale cały czas nie tracę nadziei na spotkanie na przykład pieprznika szarego albo lejkowniczka pełnotrzonowego. Nie widziałam jeszcze tych grzybów u siebie nigdzie, nawet na tych bogatych glebach. A może tutaj akurat byłaby szansa na trafienie na nie, to by było coś. Następna miejscóweczka z pieprznikami jadalnymi, z kurkami. Tutaj w takim miejscu już trochę bardziej typowym jak u mnie w tych znanych sobie lubuskich lasach, tam gdzie moja siostra mieszka w Gubinie. Tutaj widzicie już więcej sosnowych szyszek, jakiś tam sosnowy las, taki sosnowo-dębowy. I wspaniałe pieprzniki. Sporo maleństw, ewidentnie dopiero startują. Ależ fajny dzień. Powiem Wam, że nie spodziewałam się, że to będzie takie udane wyjście na grzyby. Tak raczej chciałam sobie zrobić jakiś przerywnik od urlopowania się. Znaczy to też oczywiście jest urlop dla mnie i frajda urlopowa. Ale całkiem fajnie to wyszło i fajne nowe miejsce. Tak jak mówię, chciałabym tutaj kiedyś wpaść jesienią jeszcze. Trochę górek jest, żebym nie miała takiej terapii szokowej. O, tutaj jakiś bardzo ładny goryczek żółciowy. Jak wiecie, z reguły chodzę po górach sowich albo gdzieś w terenach górskich wolę. O, tutaj też kurki. Jest bardzo dużo też małych kurek. Może w drodze powrotnej do domu za parę dni jeszcze raz odwiedzę miejscóweczkę. Tu jest też bardzo fajny, ciekawy, ładnie wyglądający grzyb. Widziałam dużo zapytań na różnych grupach grzybowych o nim. Z góry, jak się go zobaczy właśnie takiego młodego, to można się nabrać, że to podgrzybek brunatny, bo ma taką brązową, aksamitną skórkę kapelusza. A to jest ponurnik aksamitny. Od spodu ma blaszki. Grzyb niejadalny. Tutaj będzie widać fajnie na muchomorze rdzawo-brązowym jego cechy charakterystyczne, prążkowany brzeg kapelusza i pochwę na dole trzonu. No, mimo że muchomor to grzyb jadalny. Podobno są to rejony o najniższej średniej sumie opadów rocznej, ale na szczęście jest trochę wilgoci w lesie. Zresztą <laughs> sama się przekonałam, jak tutaj przyjechałam parę dni temu w totalnym oberwaniu chmury z gradobiciem. Zresztą wkleję Wam fragmencik z mojego przyjazdu i cudowną tęczę, którą potem widziałam. Jak widzicie, lasy dębowe po lewej stronie, dużo jagodzin, nie przepadam za takim podłożem. A tutaj już bardziej takie sosnowe.
No dzisiaj kurki to zdecydowanie dominujący gatunek, również w bukach. Tutaj znalazłam jakiś fajny bukowy fragment lasu i też strzegą go kureczki. Grzybowe zwiady w Wielkopolsce bardzo udane. Mam nową miejscóweczkę, nie dość, że w nowym rejonie, to jeszcze na pieprzniki jadalne, także fajnie. Oczywiście wolałabym jakąś miejscówkę na rzadki gatunek grzybów, ale nie ma problemu i tak się cieszę, bo myślę, że las jest bardzo obiecujący na przyszłość, że może się tu dziać bardzo ciekawie i kolorowo. No, te pieprzniki naprawdę wspaniałe, takie świeżutkie, młodziutkie, tłuściutkie, także będzie używanie, będzie jedzone. Dzięki za wspólny spacer. Nie wiem, czy jeszcze mi się tutaj uda połazić. Mam ambitny plan, żeby przede wszystkim odpocząć, ale cieszę się, że dzisiaj się wybrałam do lasu. Zapraszam na następny filmik. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć!